Nie, dlaczego? Dobra, wreszcie mogę ich wyprzedzić. Dramat. Co? Co? Jaki znowu mandat? Ostatni mandat dzisiejszego odcinka. Jaką kolizję spowodowałem? Gdzie ty, gościu, widzisz kolizję, co? Trzeba wyjść, co? O nie. O nie! Nie, złapali mnie za telefon! Trzymałem telefon w ręku i policjant to zauważył. Nie! Moja, moja fura jest zbyt zniszczona, żeby jeździć po mieście. Proszę ją naprawić. Szybki mandacik, jedziemy dalej. Chyba że zabiorą mi prawko, bo nie wiem, ile tych wykroczeń już mam. dwieście co? Dobra, no muszę chyba tyle zapłacić, bo będzie przypał, jak nie zapłacę. Dobra, dwieście pięćdziesiąt, okej. Proszę bardzo. Panie władzo, dobra, płacę ten pieprzony ticket. O nie, przekroczyłem prędkość pięćdziesiąt cztery aż czterdzieści pięć mil w zabudowanym. Kurde, no przekroczenie prędkości, jaki głupi mandat. O kurde. Inne biznesy. I tak jak mówię, można to fajnie połączyć. Pan, zachowaj spokój, Frodo. Nic złego nie będziesz. Dzień dobry, panie władzo, że tak będzie. Panie władzo, ja mam dzisiaj, naprawdę nie chcę przypałów.